No i stary, co, mamy coś ciekawego na mailu?
Dobra. No nie wiem, stary, jest tutaj Maciek jakiś...
Zgłoszonka. Dobra, to ty szukaj, ja dzwonię do Ernesta, żeby wbijał.
Po prostu napisał lubię was. Tu mamy siema, Bartosz Barc. Siema Bartosz. Mamy jakieś...
Ej, Ernest ma wyłączony telefon.
O, coś jest! Dobra, walić tego Ernesta. Tajemnicza agencja. Dostałem od was kontakt od mojego sąsiada. Ja sam jestem A, on jest rybakiem, stary. Ostatnio na jeziorze, w którym łowię, dzieją się chore rzeczy, zwłaszcza w nocy.
Ej.
Zresztą nie tylko na moim jeziorze. Wszędzie w okolicy ryby są pozatruwane i brzuchami do góry pływają, a rybacy znikają na kilka dni. Przyjeżdżajcie do Zalesia jak najszybciej.
Zalesia?
Czyli blisko.
No, rzut beretem.
Dobra, co robimy?
Ale co, ryby pływają brzuchami do góry? To co to znaczy?
No, nie wiem. Chyba zatruli wodę i chcą dowiedzieć się, kto to zrobił. No dobra, 5 dyszek to 5 dyszek, nie? Prosta sprawa.
Ale stary, czemu on łowi w luty?
Ernest mówi, że nie odbiera.
Nie, Ernest, stary, Ernesta w ogóle nie.
No to stary!
Czekaj.
Duo! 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 I lecimy na ryby!
Ale nie, to trzeba się uspokoić.
Obczajcie! Ale zarąbisty sprzęt! Będzie się tak fajnie łowiło. Dobra, no to pakujemy się do fury i jedziemy nad jezioro rozwiązać tą sprawę.
Teraz jeszcze rzeczy...
O, dobra, jesteśmy na miejscu. O Boże, stary, ile tu się jechało? Chyba z 10 godzin, nie?
Nieprawda. Półtorej godziny, stary. Dawaj jeszcze rzeczy udano nas są w samochodzie.
Dobra, no tak.
Daj.
O! No musimy wyciągnąć cały sprzęt oczywiście, bo wyjdziemy na głupku.
Widzowie, nie jesteśmy jakimiś super wędkarzami. Wzięliśmy dwie wędki teleskopowe.
Stary, normalnie wędki są trochę dłuższe.
Ale nas ludzie oplują w komentarzach, stary, jak zobaczą tą wędkę. No ale nie znamy się na tym, nie?
Czemu? Bierzemy to. Co jeszcze może się przydać? Pewnie ta siekiera, nie?
Daj siekierę.
Na ryby.
Jakaś pucha jest?
Wiadomo, gdzie idziemy teraz?
Tak, teraz.
Stary, nie dostaliśmy żadnych współrzędnych. Gość powiedział, że jest po prostu tu nad jeziorem. Nic nie sprecyzował. Także mamy całe jezioro do obejścia. Mówił o rybach śniących, śpiących, takich, wiesz.
A masz do niego jakiś numer? Nie. A skąd
Ej,
Nie, mam tylko maila.
mamy pewność, że on tu będzie?
on mówił o... To trzeba było w nocy przyjechać, jak mówił o śniących rybach.
Nie, ale nie takich śniących, że śpią, tylko ryby śpią też w dzień, stary, brzuchem do góry, nie?
Wtedy ryby nie żyją, jak są brzuchem do góry.
Ale nie zawsze, stary. Czasem jeszcze są takie, wiesz, dizzy. Mamy plan, obejdziemy jezioro, poszukamy, popytamy, czy coś tu się dzieje. Może na coś trafimy, stary.
Ty, co to jest?
Stary.
Jaka brudna woda!
Ale to chodź zobaczymy ją może.
Bez kitu mieli rację, ktoś zatruł tą wodę.
O kurna. Uważaj na te kolce, stary.
Co jest?
Ej, myślicie, że to są bobry? Stary, jak się woła bobry? Ale śmierdzi, stary.
W ogóle.
Wracaj, Wiktor, chodź tu, bo ktoś musi ponosić to za...
Mordo, właśnie, bo coś ci pomogę, ale stary, to jest tyle kolców.
Ej, bo czego my właściwie szukamy w ogóle?
Stary, szukamy cały czas rybaków, ale na razie nikogo jeszcze nie widzieliśmy.
Rybaka. Jakiegokolwiek rybaka, który będzie cokolwiek wiedział.
Ej, może dlatego, że jest luty i stare ryby zapadają w sen zimowy.
Ale zobacz, jaka jest pogoda. Ogólnie jest mega dobra pogoda na łowienie ryb, bo stary, ja kilka razy łowiłem i jest naprawdę, stary, no jest idealnie, nie?
To jest dobra pogoda? No co ty gadasz?
Na 100%, no.
Serio?
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli z Zipkiem wchodzić do tej wody, sprawdzać tego.
<laughs> Raczej dobre.
Aczkolwiek mamy próbówki, więc na pewno będziemy musieli pobrać jakieś pomiary, ale to w sumie zaraz pobierzemy.
No to sprawdź. Żeby nie wyszło, że siejemy ferment, nie?
Ej, Zipek, pobierzemy zaraz jakieś próbki, co?
Ale coś Stary.
O, jest pierwszy człowiek, stary.
Ty, gdzie jest to jezioro?
Jakiś pewnie rybak czy coś. Dobry?
Ej, co jest? Co pan?
Co?
Co jest?
Co się dzieje?
Kolejni amatorzy?
Jacy amatorzy?
Znowu do jakichś kłopotów szukacie? Mało tu jest? Przyszliście truci płoszyć ryby?
Pierwszy raz tu jesteśmy!
Od lat przez was nie można pozbyć się śmieci z tego rozlewiska. Teraz jeszcze te wasze stworzone historie.
Jakie historie?
Co jakie? Jakie zjawiska? Czego wy tu do cholery szukacie?
Proszę pana, dostaliśmy...
Jesteśmy...
Wyjeżdżajcie stąd czym prędzej i nie róbcie tu ludziom kłopotów.
No dobra.
Już was tu nie ma.
Dobra, dziękujemy.
Cholery z wami dostać może.
No, co za typ, nie?
Ziom.
Ej, nic ci nie zrobił?
Nie.
Mieliśmy pierwszą spinę na kamerze.
Ej, co jest grane?
Nagrałeś to?
Ale jasno, no.
Nagrałeś tak? Ja też.
No, idzie gdzieś. Ty, wchodzi w las. Co jest?
No.
Ej, no to, czyli stary, no jest wkurzony, to jest ryba, który jest wkurzony, że tutaj ktoś zatruł całe jezioro, nie?
Ale ziom, ale ziom. Znaczy, ma 100% racji, też bym się do nas w sumie przyprął, ale ziom powiedział o zjawiskach.
Zresztą wyglądamy jak...
Powiedział niestworzone zjawiska.
Czyli...
Stworzone historie.
Czyli on coś wie, no ale już go nie ma, stary.
Ej, to w sumie powinniśmy go zapytać. Już go nie ma, kurna.
No.
No dobra, to idziemy.
Stary, ogólnie akcja była ostra, ale jesteśmy teraz, zobaczcie, przy jakiejś tamie. Dla mnie Zipek to jest teraz dobre miejsce na pobranie próbek.
A jak?
Mamy co zbadać?
Dawaj, dawaj.
Czy ja właśnie otworzyłem do góry nogami? Dokładnie tak.
Dobra, czyli, że ja mam do tego nasikać, tak? W krzakach.
Stary, pobierzmy próbki wody i ewentualnie jak wrócimy do biura, mamy też komputery, nie w tej skrzynce, w tamtej u ciebie. Takie specjalne, bo mamy specjalny sprzęt do sprawdzania takich rzeczy. No i stary, ogarnijmy to tam.
Ciepła woda jest?
Zimna jak cholera, stary, nie ma co No jak? A jaka?
O kurde, faktycznie jest lodowata.
Ej, ale tu się wydaje dosyć przezroczysta, nie? Chociaż nie, zobaczcie, jakieś mikroorganizmy dopływają. To mogą być jakieś potwory. Stary, a co jeżeli to z nimi mamy walczyć?
Ja mam jakieś sople.
Co to jest?
No.
Ej, właśnie, do drugiej trzeba by wziąć jeszcze tutaj. Patrz, piasek. Ej, jakie...
O, stąd pobierz, stary, wodę, patrz.
Jak dla mnie ta woda w ogóle nie jest czysta.
O nie.
O kurda.
No dobra.
Jest straszne. Dobra,
Stary, za tysiaka to wypijam, nie?
Ty, zobacz, ktoś siedzi.
mamy dwie próbki.
Jest rybak.
Miłosz, zobacz. Coś tu się stało. To jest puste.
Co jest grane? Ty, tu był jakiś rozbój.
Halo?
Poczekaj, stary, nie wchodź, bo ślady.
Jest tu kto? Co? Czemu?
Trzeba zabezpieczyć ślady, wiesz o co chodzi?
Ale Daniel już tam wszedł, stary.
A, halo, jest tu kto?
Halo?
Halo?
Panowie, jak chcecie się tak wydzierać, to idźcie se tam do lasu, a nie mi tutaj ryby płoszycie. No co wy zwariowaliście? Tutaj się łowi, a nie...
To źli dzisiaj na nas, nie czaję.
Bo my generalnie właśnie przyszliśmy... O, weź opowiedz może. Tak.
Dostaliśmy maila, jesteśmy agencją tajemnic, że coś się dzieje na tym jeziorze.
Detektywami.
A to panowie jesteście tymi detektywami.
Detektywami. No to my, to my.
A to panowie do mnie.
No, o!
Tak, a, o!
Świetnie.
Dzień dobry,
Dzień dobry, Wiktor, miło mi.
To pomożecie mi znaleźć córkę.
Piotr.
Aha.
Zginęła parę godzin temu, nie mogę jej znaleźć.
A to córka, a nie rybac.
W tej chwili córka.
Aha.
Panowie, tutaj w ogóle się dzieją jakieś niestworzone rzeczy.
O Boże.
Giną ludzie, znikają, wracają po Kilku godzinach, czasami po kilku dniach, nie wiedzą, co się z nimi działo.
Aha.
W brzegu pływają ciągle ryby po parę godzin takie śnięte jakby zdechły.
Aha, aha.
O, mówiłeś o tym.
Tak, no.
To.
Potem te ryby znikają. Nie wiem, czy to bobry je zżerają, czy one gdzieś odpływają.
A ja mam pytanie.
Ale bobry nie jedzą ryb.
A jak ryba pływa do góry brzuchem, to znaczy, że żyje, czy nie?
No jak do góry brzuchem, to teoretycznie nie żyje. To jest
A widzisz? Mówiłem.
Teoretycznie, teoretycznie.
ryba, zwykła ryba.
Dobra, no.
Takich ryb się ani nie zbiera, ani nie...
No może być chora na przykład, czy coś, no.
Tak, dokładnie, więc nie wiem dlaczego. I raptem znikają, tak jakby gdzieś odpłynęły.
Okej.
Nie ma po nich śladu. Non stop przy brzegu gdzieś są takie świecące ślady. Nie wiem, czy to
Świecące ślady. Ektoplazma.
Co?
To może być to.
gówniarze.
Proszę się uspokoić, ale coś pan cokolwiek widział. Znaczy, bo tutaj uciekają rybacy, znikają, zaginięcia, slime, ale czy jakieś podejrzenia?
Nic. Nic nie widać, kompletnie nic nie widać.
Ale to się zaczyna bardziej... Aha.
Ludzie po prostu znikają. Kolega miał przypadek parę dni temu, przyszli, zniknął, po kilku godzinach wrócił gdzieś, przemarznięty, w ogóle nie wiedział, co się z nim dzieje. Amnezja totalna.
Mocne. Mocne, straszne.
Mocny stary fest.
Nie wiadomo, co się dzieje, kompletnie.
Czyli to może być nadprzyrodzone albo...
Ale cud, panowie, musicie mi znaleźć dziecko. Przede
No, no.
Oczywiście, jasne. Zabieramy się na poważnie, od razu to robimy.
Od razu, od razu.
Tylko od czego by tu zacząć, skoro tak? Ja bym zaczął chyba od przejścia po całym jeziorze, żeby znać cały teren, nie? Tu jest tylko rzeczka, a tu jest jezioro.
Stary, tak mi się też wydaje, że to jezioro jest mega zatrute, dlatego przeszli do tej rzeczki, która filtruje to jezioro.
Ale jakie to jest wielkie w ogóle, pa!
Stary, wiesz, gdzie tu jesteśmy dokładnie? Ty nie kojarzysz.
No? Nie.
To jest wyspa, na której wy łodzią z kartonu w odcinku zbudowaliśmy
Nie.
Co nie?
łódź z kartonu, pływaliście.
Nie, my w drugą stronę. Czekaj.
Nie, bo wystartowaliście stamtąd faktycznie.
My...
Tak, tam jest pomost, z którego wypływaliście.
To jest dokładnie to miejsce.
Tak.
Mega przypał, że nie ma Ernesta, nie? Że taka akcja go omija. Stary, nawiedzone jezioro i to jeszcze w Zalesiu tutaj.
No.
Stary, co to?
Ej, czy tobie nie wyglądają te dwa drzewa tak, jakby miały być proco i dałoby się strzelać z jakichś małych ludzi?
Angry Birds. Małych ludzi?
Ale nie, nie chodzi o mnie! Panowie!
Ja ogólnie widzowie fun fact, a muszę trzymać kamerę bardzo nisko, praktycznie przy samym pasie, bo normalnie jak miałem trzymać kamerę, to o tak.
Co jest? Ej, stary, patrz!
Pa, jest.
Ty!
To, co on mówił.
Zobacz, chodź, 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 chodź!
Wow!
Ryba normalnie, pa! Druga! Są dwie!
Mordo.
Ej, czekaj.
I ten zielony slime, patrz!
Jest ten slime. Masz to...
Masz próbki jeszcze?
No właśnie, czekaj.
Ja wszystkie zużyłem, stary. Ja już nie mam.
Mam. To jest ta z jeziora tamtego, w sensie...
Dobra, stary, teraz to jest nieistotne w ogóle. Dobra. O, fu!
Dobra, i wpływaj.
Pobieram próbkę, stary. Myślisz, co to jest? To jest ta plazma, nie?
No nie wiem właśnie.
Kurde, trochę mi się piachu nabrało.
A spróbuj taką czyściutką, nie? Żeby tylko tą plazmę zdobyć.
Tak, stary, mamy troszeczkę, patrzcie, widać?
Ej, zarąbiście. Idealnie.
Widzowie, elegancko.
Nie wiem, czy widać.
No dobra.
Stary, lecimy dalej sprawdzać. Ale jesteśmy na tropie, stary.
Lecimy dalej, no.
Im głębiej poszliśmy, im...
Ej, bo ja szczerze mówiąc myślałem, że on kłamie, nie? Ten rybak.
Ziom.
Ale...
Zielone.
No teraz już wierzysz, nie?
No...
Zielone.
A po co w ogóle?
Bo są takie
A, To po to były te rękawiczki.
Nie no, lipa.
Ech, wszystko to samo, nie? Cały czas tylko ten śluz, martwe ryby. Ja nie wiem, nic nowego nie mamy.
Obeszliśmy całe jezioro, stare. Zero śladów córki, same te ryby, śluz.
W ogóle ja już tak zamarzam, chłopaki, że tragedia.
Jest strasznie zimno.
Powinniśmy wracać do rybaka, powiedzieć, że na razie póki co jeszcze wszystkiego nie mamy, pokazać próbki chociaż, że coś zrobiliśmy, a nie, że mamy gdzieś go i tak dalej, nie?
Że cokolwiek mamy, no.
Dawaj.
Dobra, wracamy. Ale ogólnie, stary, poryta akcja, nie?
Dobra.
Że zginęła mu córka. Myślę, że ona po prostu jakiegoś chłopa tu poznała.
Ta ciebie nie powiedziała?
Stary, a ty mówiłeś rodzicom o swoim pierwszym związku? Albo drugim, albo trzecim?
No w sumie nie, dopiero po 3 miesiącach powiedziałem. Słyszałeś to?
Tam coś z krzaków?
Ej, tam coś jest, patrz!
Ej, bez kitu!
Ty, coś było! Przez sekundę, ty!
To zielona głowa!
Co jest grane? O co chodzi?
Mordo. Czy to jest to, co może...
Ty, co był?
Nie wiem, stary.
To wyglądało jak jakiś potwór, nie?
Bez kitu. Człowiek to nie był, serio.
No, jaki człowiek ma zieloną głowę, stary!
Człowiek... Stary, jesteśmy niedaleko tej tamy, lecimy do tego gościa z powrotem. Powiedzieć mu to wszystko.
Dobra, dawaj. O kurda!
Dawajcie, dawajcie.
O kurda! Co to było?
Proszę pana.
Stary. O,
Widzieliśmy tego potwora, widzieliśmy tego potwora. Normalnie tam stał, gonił nas.
Ale gdzie? No mówiłem wam, że tutaj bobry z rzeki obok, no.
nie, naprawdę, widzieliśmy niebieska głowa, zielona głowa, wygląda, nie wiem nawet jak, z daleko był.
No jakie bobry? Nie no, przysięgamy, na serio, serio. Zielona, zielona, zielona.
Nie, no dajcie spokój.
Był daleko.
A co z moją córką? No mieliście znaleźć moją córkę, no.
Cały dzień chodziliśmy wokół jeziora.
Ale
Znaleźliśmy ryby, o których pan mówił, śluz, o którym pan mówił.
W sumie mamy dużo poszlak, dużo zrobiliśmy, ale śladu pana córki nie ma żadnego.
Bardzo dużo poszlak. Innych rybaków też nie.
No ale mieliście ją znaleźć, no przecież to przede wszystkim o to mi chodziło.
No ale my wiemy, ale no tutaj jej nie ma.
Ja mam plan, po prostu musimy zabrać wszystkie próbki do laboratorium, sprawdzić i... Spokojnie, naprawdę.
Tak, my wrócimy, u siebie robimy. No to generalnie zróbmy tak, no weźmiemy próbki, co mamy i jutro się tu spotkamy.
Dobra, wracamy. Tak. Ej, co to było? Słyszeliście?
Nie, ja nic nie słyszałem.
Ja słyszałem coś w krzakach. Ty, gdzie?
O kurde, patrzcie!
Oj!
To on, no uciekajcie, uciekajcie!